Cześć, dzisiaj porozmawiamy o tym, jak chronić nasze kwitnące rośliny przed wiosennymi przymrozkami. A mianowicie, w najbliższych kilku dniach mogą wystąpić spadki temperatury w nocy i nad ranem w okolicy zera stopni. Przy gruncie temperatury mogą spaść poniżej zera do minus dwa do trzech stopni. Lokalne spadki temperatury mogą być jeszcze większe, co bardziej zagrozi kwitnącym roślinom. Dlatego należy obserwować serwisy pogodowe i śledzić prognozę pogody, aby sprawdzić, czy przymrozki wystąpią. Otwarte kwiaty są najbardziej wrażliwymi organami truskawek, które już w czasie niewielkiego spadku temperatury mogą być częściowo lub całkowicie uszkodzone przez występujący przymrozek. Uszkodzenie kwiatów to w konsekwencji utrata części plonu lub obniżenie jego jakości. Dlatego ogrodnicy, ci mali czy też wielcy plantatorzy powinni chronić swoje uprawy przed przymrozkami. Podstawową ochronę zapewnia rozłożenie białej agrowłókniny P dwadzieścia trzy na plantacji naszych truskawek przed spodziewanym wystąpieniem przymrozków. Włókninę należy rozłożyć wieczorem, gdy temperatura jest jeszcze dodatnia, aby zatrzymać część ciepła właśnie pod okrywą. Przy spadkach temperatury do minus dwóch czy trzech stopni agrowłóknina biała P dwadzieścia trzy zapewnia dość dobrą ochronę roślin. Jeśli słupek rtęci powędruje niżej, to należy zastosować grubszą agrowłókninę lub nałożyć jeszcze jedną warstwę, aby powiększyć warstwę izolacyjną chroniącą rośliny przed przymrozkami. Do okrywania roślin najczęściej stosujemy właśnie agrowłókninę, worki jutowe bądź ewentualnie, jeżeli mamy dostęp, możemy użyć słomy, która również zabezpieczy nasze rośliny przed mrozem. Agrowłóknina jest dość uniwersalna i możemy okrywać nią zarówno glebę, niskie rośliny, jak i wyższe byliny, krzewy czy drzewa, które można nią szczelnie owijać czy opatulać i od dołu zabezpieczyć taką osłonę sznurkiem. Z kolei niskie rośliny na grządkach czy już wysiane nasiona w glebie okrywa agrowłókniną płasko, ją rozścielając i przysypujemy brzegi glebą lub obciążamy kamieniami. Nie możemy również zapomnieć o zabezpieczeniu przed przymrozkami roślin uprawianych w donicach i innych pojemnikach, które już stoją na zewnątrz. Postępujemy z nimi podobnie, czyli przed zapowiadanymi przymrozkami osłaniamy i owijamy donice agrowłókninem lub kartonem czy folią bąbelkową, albo po prostu przenosimy je na kilka dni do pomieszczeń. Możemy również uodpornić nasze rośliny przed przymrozkami przez zraszanie i odpowiednie nawadnianie roślin, które są starymi i skutecznymi praktykami stosowanymi przez ogrodników, które mają w celu ochronę roślin przed szkodliwym wpływem niskich temperatur. Ta metoda wykorzystuje naturalne procesy termiczne, aby zapewnić dodatkową warstwę ochronną dla delikatnych tkanek roślinnych w okresie zimowym. Podlewanie przed przymrozkami jest istotne, dlatego że w ciągu dnia woda obecna w ziemi akumuluje ciepło, które następnie jest uwalniane do systemu korzeniowego podczas chłodniejszych nocnych godzin.
Analogicznie woda osadza się na liściach po zraszaniu podczas zamarzania, co pomaga ochronić tkanki roślin przed zniszczeniem. Dlaczego tak się dzieje? Gdy temperatura otoczenia spada poniżej punktu zamarzania, woda obecna na powierzchni liści zaczyna zamarzać. W trakcie tego procesu uwalniana jest energia w postaci ciepła. To wydzielone ciepło może nieznacznie podnieść temperaturę w bezpośrednim otoczeniu tkanki roślinnej, co pomaga zminimalizować ryzyko uszkodzeń spowodowanych przez niskie temperatury. Dzięki temu nawet w chłodne, mroźne noce rośliny są w pewnym stopniu chronione przed skutkami przymrozków. Także pamiętajcie o swoich roślinach podczas takich mroźniejszych dni, gdyż zdążyły już zakwitnąć przez kwietniowe upały, gdyż temperatury dochodziły do dwudziestu kilku stopni, a teraz musimy po prostu o nie zadbać, by nasze plony nie zmarnowały się podczas nadchodzącego lata. To wszystko na dzisiaj, co chciałem Wam powiedzieć o tych roślinkach. Trzymajcie się ciepło, hej!